Cześć! Dopiero co odbyła się kolejna runda spotkań dotyczących tak zwanych lasów społecznych i to, co mnie uderza, to to, że nikt nie zaproponował sensownego rozwiązania, jak te lasy finansować. Ani organizacje tak zwane ekologiczne, ani tak zwana strona społeczna, ani też strona rządowa pomysłu rozwiązania nie mają, są tylko jakieś tam rzucone półgąbkiem pomysły. Jedni mówią, a to może jakaś subwencja przyjdzie z budżetu centralnego, płacimy podatki, stać nas, tak? Inni mówią, nie, to niech zapłacą lasy państwowe. Lasy państwowe tną drzewa na potęgę, drewno sprzedają, stać. Na co ja mówię, to się kupy nie trzyma, to trzeba zrobić zupełnie inaczej. Jeśli organizacja na przykład tak zwana ekologiczna chce decydować o tym, jak dany las ma być układany, to niech taka organizacja ma prawo wydzierżawić bezpośrednio od Skarbu Państwa dany las i wziąć na siebie odpowiedzialność również finansową i cywilną. Czyli jeśli chcemy na przykład, żeby taki las następnie stał się lasem rekreacyjnym, super, za swoje pieniądze budujemy tam ścieżki czy parkingi, a jeśli chcemy, żeby to był las ręką człowieka nietknięty, super, zostawiamy go, ale bierzemy na siebie odpowiedzialność cywilną za to, że na przykład stare drzewo komuś się tam na głowę czy na auto zawali. Proste, tak? Bierzesz decyzyjność, bierz również odpowiedzialność. I teraz pytanie, czy to się spodobało organizacjom ekologicznym? <laughs> No właśnie. I dziwi mnie, że tak bardzo, ciągle tak bardzo kleją nam się pomysły na zasadzie nam to się należy, my to chcemy, ale jak odpowiedzialność, to na kogoś innego. W ten sposób lasy społeczne nigdy nie powstaną.